Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Katarzyna Kapusta, Rozmowa Dnia. Moją i Państwa gościnią jest pani Dominika Madaj-Solberg, prezes Fundacji Spina. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Jest nam niezmiernie miło. Proszę powiedzieć, czy na Śląsku powstanie centrum dla osób z rozszczepem kręgosłupa?
Nie ma takiej możliwości, żeby nie powstało. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce rodzi się ponad 100 dzieci rocznie z tą wadą. Jest to najwyższa liczba w Europie. W Norwegii, która jest mi tak bliska, w związku z tym, że spędziłam tam połowę życia, od 1996 roku takie centra powstają i teraz są już rzeczywistością. Czyli proszę zobaczyć, jak długo wprowadzali w swój system coś, co funkcjonuje. U nas takie centra są dalej nieosiągalne i mówię tutaj o centrum kompetencyjnym, czyli takim, gdzie wszyscy specjaliści mogliby zostać zgromadzeni wokół dziecka, wokół dorosłego.
a nie pacjent, osoba z rozszczepem kręgosłupa musi jeździć po całej Polsce, żeby szukać tych kompetencji.
Myślę, że to w takim razie jest dobra okazja, żeby powiedzieć, czym jest rozszczep kręgosłupa i czy w ogóle można tą wadę wyleczyć.
Rozszczep kręgosłupa jest zespołem chorobowym, ja to tak nazywam, dlatego że jest to wada wrodzona, która powstaje w bardzo wczesnym okresie ciąży, dlatego jest często niewykrywana, bo powstaje w pierwszych tygodniach ciąży i kiedy mama idzie na pierwsze badanie prenatalne, często już ta wada jest. I skutki tej wady nie są wyleczalne, ale są na tyle możliwe do prowadzenia, że osoby z rozszczepem kręgosłupa mogą bardzo dobrze funkcjonować. To są zwykle osoby w normie intelektualnej, z możliwościami dużymi. Natomiast proszę sobie wyobrazić, że musi pani regularnie korzystać z leczenia wielu specjalistów.
O jakich specjalistach mówimy w takim razie?
Mówimy tutaj o urologu, neurochirurgu, neurologu, fizjoterapeucie, ortopedzie i to jest taka podstawa, a do tego dochodzi jeszcze endokrynolog, dochodzi genetyk, dochodzi bardzo wielu specjalistów, którzy dodatkowo, albo na przykład specjaliści, którzy leczą rany przewlekłe, które bardzo często są rzeczywistością tych osób. Dobór sprzętu rehabilitacyjnego, dobór sprzętu ortopedycznego, zaawansowanego, czyli to są duże koszty też życia, tak, i leczenia. Więc tu naprawdę najważniejszą rzeczą, taką podstawową jest leczenie interdyscyplinarne. Są takie badania, które pokazują, że wieloprofilowe leczenie może zaoszczędzić do 70% interwencji medycznych osób z rozszczepem kręgosłupa.
Pani fundacja, jak również lekarze z Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka zabiegacie o to, żeby to centrum powstało. Czy jest jakiś przedział czasowy, w którym to mogłoby się wydarzyć?
No nie ośmielę się powiedzieć, jaki byłby to przedział czasowy, ale naprawdę nie mamy czasu, nie ma co zwlekać. My od samego początku, bo właściwie od 2013 roku, kiedy powstała pracownia Spina, właśnie dzięki gościnności Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka, prowadzimy takie konsultacje, próbujemy zbierać specjalistów, wspieramy szpital w tym, aby stało się ośrodkiem referencyjnym, czyli takim.
Na razie tutaj postawmy kropkę do tej rozmowy. Za chwilę będziemy wracać w dogrywce w sieci. Moją i Państwa gościnią była pani Dominika Madaj-Solberg.
Dziękuję bardzo za wizytę.
A my wracamy do naszej rozmowy w sieci. Moją i Państwa gościnią w dalszym ciągu jest pani Dominika Madaj-Solberg, prezes Fundacji Spina. W jednym z wywiadów powiedziała pani, że Takie centrum byłoby stworzone według zasad rekomendowanych przez Europejską Agencję Zdrowia. Co to znaczy?
To znaczy, że są europejskie sieci referencyjne poszczególnych chorób, gdzie sprawdzone sposoby leczenia, metody leczenia są rekomendowane. I jeśli jakieś centrum ma dostęp do odpowiednich specjalistów, odpowiednich metod, odpowiednich urządzeń, to może stać się centrum rekomendowanym. Tu bardzo ważnym elementem jest przy każdej placówce medycznej współpraca z organizacjami pacjenckimi. Dlaczego? Dlatego, że pokazuje się, że organizacje pacjenckie są najbardziej aktywne we wprowadzaniu właściwych metod, tych, które są jakby dobre dla pacjenta, które wspierają go najbardziej. Więc bardzo wysoko punktowana jest taka współpraca. Punktowana jest też bardzo taka działalność akademicka, czyli badania naukowe. Czyli jeżeli ośrodek prowadzi badania właśnie w kierunku leczenia, rehabilitacji, wspomagania pacjentów z tą jednostką chorobową, to też może stać się takim ośrodkiem rekomendowanym, referencyjnym. I w związku z tym, że <clears throat> nasza współpraca z Katowickim Centrum od lat krąży wokół osób z rozszczepem kręgosłupa i wodogłowiem, to takie kompetencje na pewno ośrodek katowicki ma i tutaj trafiają właściwie pacjenci z obszaru całej Polski Południowej, a na warsztaty, które my organizujemy, przyjeżdżają ludzie z Gdańska i z Lublina i naprawdę z odległych regionów Polski.
Czy to znaczy, że ten system opieki nad najpierw dziećmi z rozszczepem kręgosłupa jest bardzo różny od tego, o czym już Pani trochę wspominała, bo mówiła Pani o Norwegii. Czym się różni <clears throat> praca z takimi pacjentami w Norwegii, a jak to wygląda w Polsce?
W Polsce pacjent biega, jeździ do specjalistów. Gdzie jest dobry ortopeda, gdzie jest dobry urolog, gdzie jest specjalista od leczenia ran przewlekłych. I tutaj pacjent na przykład z Lublina czy z Katowic też szuka w różnych miejscach Polski. W Norwegii jest tak, że pacjent z rozszczepem kręgosłupa trafia do szpitala, który prowadzi, jest właśnie ośrodkiem referencyjnym i przebywa tam przez tydzień. Wszystkie badania, wszyscy specjaliści przychodzą do niego wtedy, w tym momencie. I oczywiście czasami zdarza się, bo są nagłe przypadki, są jakieś dodatkowe obciążenia, że musi jeszcze wrócić do tego szpitala. Ale zwykle w tym tygodniu, w którym jest właśnie w szpitalu, odbywają się wszystkie badania, a czasami i zabiegi, które są zaplanowane. W Stanach Zjednoczonych jest troszeczkę inaczej. Tam na przykład w szpitalu jest jeden dzień w miesiącu albo jeden dzień w tygodniu, w którym zawsze są dostępni specjaliści odpowiedzialni za tą jednostkę chorobową. I wtedy
Ale to wynika z tego, że tam jest ten system zdrowia bardziej ułożony niż w Polsce?
to wynika z bardziej zaawansowanego podejścia do pacjenta. To znaczy, że nie tylko liczy się wyleczenie tego, co ja jako specjalista urolog albo tego, co ja specjalista neurochirurg mam do zrobienia, ale bardzo wysoko punktowana jest współpraca między specjalistami, bo właśnie te badania, o których mówiłam, pokazują, że interdyscyplinarne podejście do pacjenta daje normalne życie.
To znaczy, że u nas takiej współpracy między różnymi dziedzinami medycyny brakuje?
Wiemy, jak bardzo zajęci są lekarze. Wiemy, jak wyglądają poradnie, że wchodzi się i szybko, szybko, konsultacje po następne, następne. Lekarze nie są w stanie zająć się organizacją służby zdrowia. To musi zrobić ktoś inny i dlatego organizacje pacjenckie, tak jak Fundacja Spina, ale również inne, są tymi wiodącymi podmiotami, które zapraszają szpitale do jednak wejścia do takiego na przykład referencyjnego ośrodka, który umożliwia takie interdyscyplinarne działanie.
Rozumiem, że to takie centrum, jeśli powstanie, a mam nadzieję, że powstanie dla pacjentów z rozszczepem kręgosłupa, łączyłoby wszystkie te najpotrzebniejsze rzeczy dla pacjentów w jednym miejscu.
Tak, i nie chciałabym pominąć takiego aspektu, bo tu mówimy o leczeniu, ale centrum kompetencyjne, o którym myśli Fundacja Spina, nie będzie się skupiało tylko na leczeniu, dlatego że leczenie jest bardzo ważne i to jest zwykle w pierwszym etapie, a później w wchodzeniu w dorosłość ważne.
Czyli będziecie wspierać też w samodzielności pacjentów?
Tak, bardzo chcielibyśmy wesprzeć społecznie osoby z rozszczepem kręgosłupa, dlatego że następne badania, o których chcę powiedzieć, wskazują, że osoby z rozszczepem kręgosłupa, w ogóle z wadami wrodzonymi, to są osoby narażone w dużej, większej mierze na samotność, na wykluczenie społeczne, na depresję. Ja zawsze się dziwiłam na międzynarodowych konferencjach, że tak dużo mówi się o zdrowiu psychicznym, a przecież mówimy o wadzie wrodzonej. Tak, dlatego że będąc osobą na przykład poruszającą się na wózku, a będąc aktywną zawodowo, będąc mamą czy tatą dziecka, musimy wykonać wszystkie te czynności jak zdrowa osoba, czyli obciążamy swój organizm dużo bardziej, a chcemy bardzo żyć normalnie, więc jakby koszt jest właśnie wtedy
Czyli rozumiem, że te obowiązki dnia codziennego mogą na tyle przytłoczyć, że sytuacja, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, też może się pogorszyć.
nie przytłoczyć, ale na tyle obciążyć, że tak bardzo chcę, żeby to było, tak bardzo chcę, żeby być tak jak każdy z was.
Mhm. Czyli na 100%.
Tak, to jeżeli nie dostanę odpowiedniej pomocy państwa, na przykład o pomocy wytchnieniowej przy opiece nad swoimi dziećmi, albo na przykład takiego wsparcia wejścia w grupę rówieśniczą, kiedy dorastam i kiedy odstaję od rówieśników, tak?
Więc te społeczne aspekty dla nas są bardzo, bardzo ważne, dlatego będzie to centrum, gdzie chcielibyśmy, żeby osoby z rozszczepem kręgosłupa, ogólnie z wadą wrodzoną, mogły czuć się u siebie i mogły czuć się, że są kompetentne do swojego życia.
To znaczy, że będą tam jakieś takie coś w rodzaju mieszkań treningowych?
Tak, chcielibyśmy bardzo, żeby były mieszkania treningowe. Marzy nam się, żeby były to mieszkania stałe, ale widzimy, jak wygląda system. W Polsce jest to trudne. Na razie chcielibyśmy, żeby to było centrum kompetencyjne wspierające leczenie, wspierające samodzielność tych osób i dające im możliwość treningu takiego życia.
Państwo na co dzień pracujecie z rodzinami, z rodzicami, z dziećmi właśnie z tą wadą. Z jakimi oni problemami się borykają?
Są dwa najtrudniejsze momenty. Pierwszy to właściwie jeszcze zanim dziecko się urodzi, bo najczęściej wtedy diagnozuje się tą wadę i rodzice często stoją przed takim, dostają informacje powalające, bo to są informacje o rozszczepie kręgosłupa, o wodogłowiu, o pęcherzu neurogennym, o cewnikowaniu, o zastawce mózgowej. To naprawdę są bardzo poważne medyczne zabiegi. I teraz dostajemy taką informację na wstępie i wtedy rodzina musi się przeorganizować, musi znaleźć odpowiednich lekarzy. To jest ten trudny moment. Drugim trudnym momentem jest wejście w szkołę, czyli jak ja, jeżdżący na wózku, cewnikujący się, mający różne problemy, na przykład zaburzenia poznawcze, które powodują, że potrzebuję jakiegoś wsparcia w szkole, jak mogę wejść w tą grupę rówieśniczą, jak mogę wejść w system edukacji. A później bardzo trudny moment, nie wiem, czy nie trudniejszy nawet od tych dwóch poprzednich, jest wejście w samodzielne życie, funkcjonowanie. Wtedy zwykle rodzice już tracą siły, czasami rodziców już nie ma, a ja muszę sobie radzić dalej. I tam właśnie teraz Fundacja Spina, bo ona rozwijała się też razem z naszymi podopiecznymi, powstała 15 lat temu i tworzyli ją rodzice i dzieci malutkie. A teraz te malutkie dzieci już wchodzą w dorosłość. I nasza fundacja widzi, że bardzo ważnym elementem jest towarzyszenie też właśnie dorosłym osobom, które podejmują się aktywnego życia.
Czy to znaczy w takim razie, że powinniśmy mieć jakieś rozwiązania systemowe, żeby ten system edukacji też był bardziej przyjazny dla osób w ogóle z różnymi niepełnosprawnościami?
Nie chciałabym wejść tutaj w takie slogany, bo oczywiście, że tak. Odpowiedź jest oczywiście, że tak, ale ja widzę to w ten sposób. Jeśli organizacja pozarządowa wprowadza i ma energię do wprowadzenia zmian, to pójdą za nią wtedy zmiany systemowe na poziomie samorządów czy na poziomie krajowym.
Natomiast jeśli nie ma takiego, i dlatego właśnie tak wysoko punktowane są w ośrodkach referencyjnych współpraca z organizacjami pacjenckimi, dlatego że pokazuje się, że nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, że to jest właśnie wiodący element zmian. Dlatego zapraszam wszystkich, którym leży na sercu rozszczep kręgosłupa, wada wrodzona, osoby, które są niepełnosprawne ruchowo, ale też mają dużo takich wyzwań dodatkowych do wsparcia tej grupy, bo naprawdę jest tu ogromna szansa na całkowicie normalne, dobre funkcjonowanie społeczne. Jeżeli ktoś wie o jakimś miejscu, bo my chcielibyśmy zrewitalizować budynek na Śląsku.
O to właśnie chciałam zapytać, czy ma Pani jakieś takie wymarzone miejsce, w którym to centrum mogłoby powstać?
No musi powstać na Śląsku. Ja wróciłam po wielu latach emigracji na Śląsk. Oczywiście nie jestem świadoma różnych obciążeń, które ten region ma, ale to jest mój heimat i tutaj ma powstać to centrum. Też dlatego, że Śląsk poza węglem stoi medycyną i tutaj naprawdę są świetni specjaliści. Więc marzeniem naszym jest, żeby nie budować nowych budynków, ale żeby zrewitalizować budynki takie nasze tutaj śląskie, familokowe, z cegły. I żeby pokazać, że również w takich budynkach mogą funkcjonować osoby niepełnosprawne ruchowo. Więc jeżeli ktoś wie o takim budynku, widzi to, to musi być taki budynek dosyć niski, <laughs> ale pokaźny, to proszę się z nami kontaktować i jeżeli, no, marzeniem by było, gdyby to było gdzieś tak, żeby te osoby nie musiały dojeżdżać z daleka, tylko żeby to centrum nie było w dużej oddali.
Pokaźny. <laughs> W takim razie być może serce metropolii. Z tą myślą Państwa zostawiamy, trzymamy oczywiście kciuki za powodzenie tego projektu.
Bardzo dziękuję.
Moją i Państwa gościnią dzisiaj była pani Dominika Madaj-Solberg, prezes Fundacji Spina. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.